Nie było mnie długi czas, ale oczywiście nie potrafiłabym nie kupować książek. Nagromadziło mi się ich aż dwadzieścia sześć, dlatego dzisiaj w filmie chcę Wam je pokazać. Cześć, jestem Kasia i witam Was na kanale Dona Arboris. I tak jak już mówiłam, e, dzisiaj book haul. E, jest książek dwadzieścia sześć, jak już też wspomniałam. E, to może zacznę od razu od pokazywania, dlatego że troszeczkę tego jest. E, pierwszą książką, którą kupiłam, w sumie e, pierwsze kilka książek kupiłam od wydawnictwa Czwarta Strona. Oni w wakacje w czwartek wystawiają się na świeżym powietrzu w Poznaniu i wszystkie książki są w sumie za dziesięć złotych. Można tam naprawdę znaleźć bardzo fajne książki. W związku z tym, że mają jakieś lekkie uszkodzenia, których ja w sumie za bardzo nie widzę. I pierwsze takie książki to jest książka Żniwiarz za dziesięć złotych, Czerwone Słońce oraz druga książka również Żniwiarz, Pusta Noc. Będę polować jeszcze na trzeci tom i też właśnie od czwartej strony, jak mi się uda, bo książki, no zobaczcie, są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Nic im tak naprawdę nie dolega. No może tutaj troszeczkę jest coś podłamane, no ale tak naprawdę interesuje mnie treść i e, książki za dychę to zawsze jest okazja. Kolejne książki również e, za dychę. E, to jest oczywiście Nikczemni od Wiktorii Schwab. E, książka rozreklamowana, więc jestem jej też ciekawa. E, I myślę, że ja najpierw ją przeczytam, a później może jak mi się spodoba, e, w sumie nawet jak mi się nie spodoba, to i tak e, kupię trylogię, e, jejku, jak ta trylogia się nazywała? Mroczniejszy odcień magii, o właśnie. Dobra, kolejna książka za dziesięć złotych. Jest to książka Siedem mężów Evelyn Hugo. Książka, o której też słyszałam dużo pozytywnych rzeczy, więc bardzo chętnie ją przeczytam. Następne dwa tomy to jest Dekal, Inwazja i Wezwanie. Te książki również kupiłam za dychę, również są w dobrym stanie, więc jestem zadowolona bardzo z tych książek. Jest to fantastyka, młodzieżówka, no tutaj miało coś przyklejone, to sobie oddrapię. Jest to książka dla, tak przynajmniej piszą na blerbie, dla miłośników Igrzysk Śmierci. Ja Igrzyska Śmierci oglądałam, co prawda nie czytałam, ale chętnie sięgnę po te książki. Kolejne książki również za dychę.
Aha, no i tutaj zrobiłam błąd, bo raz byłam i kupiłam Okrutną pieśń i później byłam drugi raz i nie wiedziałam, czy kupiłam Mroczny duet, czy Okrutną pieśń. No i stwierdziłam, że e, chyba mam Mroczny duet, więc mam dwie książki e, Okrutna pieśń. W ogóle zauważyłam, że mam sporo podwójnych książek, książek, których e, no nie zamierzam już czytać albo przeczytałam i niekoniecznie chcę je mieć u siebie w zbiorze, więc pewnie będę e, wystawiała je na sprzedaż. E, Kolejna książka, którą kupiłam już dosyć dawno, ale e, jej chyba nie pokazywałam. Stephena Kinga w ogóle kocham, uwielbiam. No i książka co prawda jest cieniutka, e, kosztowała tylko szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, jak odbierałam przesyłkę e, w taniej książce, no w Świat Książki, przepraszam. No i była na wystawce, więc od razu ją chapnęłam, e, więc cena też okazjonalna. No i kolejne książki, które Wam pokażę, są to książki z nieprzeczytane kropka p l, które kupiłam po naprawdę bardzo niskiej cenie. No i pierwszą z takich książek jest Trup na plaży e, Anety e, Jadowskiej. E, Książka, którą kupiłam dokładnie za siedem trzydzieści osiem, e, więc bardzo dobra okazja. Ja ją chciałam kiedyś wcześniej kupić, ale stwierdziłam, że mam tyle kryminałów do przeczytania, że na razie się wstrzymam, no ale jak zobaczyłam taką okazję, no to musiałam koniecznie ją mieć. I kolejne książki z nieprzeczytane kropka p l. E, Jest to książka Wczoraj, którą się tak naprawdę wahałam, ale jak zobaczyłam, że jest za dwanaście złotych, no to stwierdziłam, dobra, kupię. Podoba mi się ta historia, że ludzie pamiętają tylko jeden dzień wstecz i później zapominają, czyli pamiętają tylko to, co się wczoraj wydarzyło. Bardzo fajna koncepcja, przynajmniej mi się spodobała. No i chętnie też sięgnę po tę książkę, żeby się przekonać, czy rzeczywiście jest tak dobra, jak mi się wydaje. No i następna książka również z nieprzeczytane kropka p l, to jest Fashion Victim, książka tak, Zbrodnie w świecie mody. Książka, którą kupiłam również za dwanaście złotych, więc to była naprawdę okazja na nieprzeczytane kropka p l. Książka, którą chciałam koniecznie mieć, ale jakoś zawsze jej nie kupowałam, zawsze gdzieś tam widziałam, że ona, no miałam ją na oku, no ale jak się pojawiła okazja za dwanaście złotych, od razu ją kupiłam. Kolejna książka, którą kupiłam, to jest Straż Straż od Terry'ego Pratchetta, którego muszę nadrobić, bo zbierają mi się jego książki, a jeszcze mam spore zaległości. W każdym razie tą książkę, tę książkę kupiłam też w okolicach siedmiu ośmiu złotych, więc to była e, dobra okazja. Mm, no i książka, którą w sumie nie wiem, czy Wam pokazywałam, są to Czarne dziury. E, książka, którą dostałam w prezencie od mojej babci. W sumie ja ją sprezentowałam, później moja babcia dostała od kogoś taki sam egzemplarz. E, no i w końcu on przywędrował do mnie.
E, I kolejna książka jest to Stephen e, Hawking, Krótkie odpowiedzi na wielkie pytania, czyli znowu książka zdublowana przez inną e, wnuczkę, w sumie przeze mnie, bo ja babci kupiłam tą, tę książkę, a okazało się, że babcia już ją dostała od innej wnuczki. I jeszcze książka, o której Wam już mówiłam w poprzednim filmiku, czyli jest to książka Niespokojny umysł, książka, która wywarła naprawdę na mnie bardzo duże wrażenie i jest y, dla mnie y, bardzo ważną pozycją. Y, następne książki są to y, książki y, z regału miejskiego, część, która została przeniesiona przez mojego tatę. Y, jedną z nich jest y, Jerzy Stuhr. Y, mój tata ją przeczytał, mówi, że jest całkiem, całkiem. Y, tak sobie myślę, więc no, myślę, że będzie dużo humoru w tej książce, znając Stuhra. Y, no i kolejne książki, które również dostałam od taty, jest to Zimny Strach, to jest thriller, również książkę, którą znalazł w regale miejskim. No i tak to zabieramy sporo książek z regału miejskiego, ale później też sporo książek tam odkładamy, więc to jest tak, taka równoważnia. No i jeszcze jedna książka również z regału miejskiego, którą mi przyniósł tata, to jest Stephen King, Stephen King, Cztery pory roku. I miałam tę książkę w większym formacie, nie w kieszonkowej, ale komuś pożyczyła mi do mnie, nie wróciła, więc się cieszę, że ją ponownie mam, bo tamtej nawet nie zdążyłam przeczytać. I jeszcze jedna książka od taty, Koniec zimy, również z regału miejskiego. Nie wiem, czy ją będę czytać, czy to moje klimaty, aczkolwiek mój tata ją zachwalał, więc jak nie będę miała co czytać, to sięgnę po tę książkę. I jeszcze dwie nowości, dwie książki, na które czekałam i czekam również na trzeci tom, a mówię tutaj o trylogii Grisha. Udało mi się w tych pięknych oprawkach zdobyć Cień i Kość. Później czekałam na Oblężnica i Nawałnica i czekam teraz na trzeci tom, który już mam zamówiony. No i wiem, jest tam ten zmrocz, ale ja myślę, że to przeżyję. A książki są naprawdę pięknie wydane. Pierwszego tomu i w ogóle tamtych wcześniejszych wydań nie mogłam dostać, ciężko je w ogóle dostać, a z tych książek jestem naprawdę zadowolona, w ogóle będą ładnie wyglądać na półce. I jeszcze jedna książka, o której zapomniałam, z regału miejskiego. To jest Katarzyna Grochola, Serce na temblaku. Ja w ogóle w gimnazjum zaczytywałam się w Grocholi, nawet troszeczkę w liceum. Nie wiem, czy przeczytam tę książkę, ale no dostałam, więc zobaczę. Jak nie, to odłożę z powrotem na regał miejski. No i zostały ostatnie trzy książki, które sprezentowałam mojej babci. Dwie są z dziedziny właśnie wszechświata, kosmosu, bo moja babcia bardzo lubi tą tematykę, w ogóle od dziecka się nią interesuje i pochłania te książki z takim wielkim apetytem. I jedna książka troszeczkę innej tematyki, ale myślę, że też dla babci będzie bardzo ważna. No i są Są kurczaka noga i chyba nie powiem Wam tytułów. E, powiem Wam po wrześniu, dlatego że to będą prezenty dla mojej babci. E, I w ogóle się teraz wygaduję, moja babcia pewnie ogląda, witam babciu, ogląda <laughs> ten filmik, no więc nie zdradzę tytułu, w każdym razie e, mamy z Michałem trzy książki w prezencie dla babci w podziękowaniu, na, które dostanie e, na ślubie. No i w sumie to są wszystkie książki, spróbuję je podnieść do góry, jeżeli mi się uda. Nie uda mi się wszystkich ich pokazać, więc na dwa razy Wam pokażę. Tak się prezentują wszystkie książki. I tak prezentuje się druga kupka książek. I to są już wszystkie książki, które wyłowiłam w ostatnich miesiącach. Możecie oczywiście w komentarzach dzielić się tym, co obecnie czytacie, tym, co ostatnio przeczytaliście i bardzo Wam się podobało, czy po prostu też jakie książki ostatnio nabyliście. Na, no i dzisiaj już to wszystko. Możecie dać oczywiście łapkę w górę. No i widzimy się w kolejny piątek. Pa!